Monika Kuzio-Czapka, witam Państwa w tle wydarzeń. Piątek to ostatni dzień matur. Uczniowie zastanawiają się teraz nad wyborem studiów. Poznań, Wrocław, Gdańsk, a może Koszalin. Do studia zaprosiłam dzisiaj panią Monikę Pawłowską, rektorkę Państwowej Akademii Nauk Stosowanych. Witam serdecznie.
Dzień dobry, witam Państwa, witam Panią redaktor.
Rekrutacja elektroniczna już ruszyła.
Rekrutacja elektroniczna ruszyła już w połowie kwietnia, ponieważ jak Pani wspomniała, najpierw jest ten etap formalności przeprowadzanych właśnie za pośrednictwem tutaj strony internetowej. Natomiast właśnie po zakończeniu matur, po uzyskaniu przez absolwentów, uczniów szkół średnich odpowiednich dokumentów, należy te wszystkie dokumenty przynieść do uczelni, do której właśnie młody człowiek aplikuje.
No właśnie, rekrutacja od połowy kwietnia, czyli ponad miesiąc i już jest sporo chętnych.
Już jest sporo chętnych, szczególnie na te kierunki medyczne. Obserwujemy bardzo duże zainteresowanie, co nas bardzo cieszy. Natomiast no, student wtedy jest, młody człowiek wtedy jest studentem, kiedy właśnie dopełni wszystkich formalności związanych właśnie z aplikacją na daną uczelnię. Więc oczywiście wszystkie bramki są w dalszym ciągu aktualne, ponieważ no, nie mamy jeszcze wszystkich tych formalności zakończonych. Natomiast no, jestem bardzo dobrej myśli i cieszy mnie to ogromne zainteresowanie studiowaniem w naszej uczelni.
Co jest na pierwszym miejscu? Pielęgniarstwo.
Pielęgniarstwo i fizjoterapia. To są najbardziej takie oblegane kierunki. Myślę, że to jest też taka tendencja, która jest bardzo zauważalna u nas w naszym regionie, chociażby ze względu na specyfikę, bo z jednej strony to, że są potrzebni pracownicy we wszystkich branżach medycznych, to wszyscy wiemy. Natomiast no, w związku z tym, że właśnie jesteśmy nad morzem, a że jest coraz więcej ośrodków różnego rodzaju, które oferuje nie tylko relaks, ale także i terapię. Stąd też duże zainteresowanie kierunkiem fizjoterapia, które daje ogromne możliwości, jeśli chodzi o zatrudnienie i też no, świetne warunki finansowe moim zdaniem.
No właśnie, to zawody deficytowe. Pielęgniarstwo, średnia wieku w tym zawodzie 52 lata.
52 lata to jest średnia wieku naszych nauczycieli. Natomiast jeśli chodzi o zainteresowanie, jeśli chodzi o średni wieku pielęgniarek, można, ostatnio rozmawiałam właśnie tutaj z pielęgniarkami, też z naszej Izby Pielęgniarskiej. Jeśli na dzień dzisiejszy wszystkie pielęgniarki, które są w naszym tutaj zachodniopomorskim i które spełniają tutaj kryteria przejścia na emeryturę, odeszłyby od swojej pracy, to brakuje nam 1200 pielęgniarek lub pielęgniarzy. Razy można powiedzieć. Natomiast tak jak Pani powiedziała, wszystkie kierunki studiów, które prowadzimy w Państwowej Akademii Nauk Stosowanych, są to kierunki poszukiwane i już nawet nie poszukiwane, tylko już deficytowe na rynku pracy. Więc jest ogromne zainteresowanie nie tylko osób, które wybierają kierunki medyczne, takie jak właśnie pielęgniarstwo, ratownictwo, fizjoterapia, ale coraz bardziej popularnym kierunkiem jest na przykład też dietetyka, ponieważ zawiera ten komponent dietetyki klinicznej. Dodatkowo też prowadzimy kierunki nauczycielskie, jak wychowanie fizyczne, czy pedagogika przedszkolna i wczesnoszkolna. Kosmetologia jest bardzo popularnym kierunkiem i coraz większym zainteresowaniem cieszy się kierunek bezpieczeństwo narodowe. Mamy pierwszy i drugi stopień, jeśli chodzi o ten kierunek. No, wynika to oczywiście z sytuacji geopolitycznej, jakiej mamy, ale też jest to kierunek, który daje możliwości pracy później albo w służbach mundurowych, ale też również właśnie w służbach cywilnych, co jest dużą szansą, aby jeszcze nie teraz, ale już na przykład za kilka lat podjąć decyzję, w którą stronę idę, czy właśnie idę bardziej w stronę służb mundurowych, czy raczej jeśli chodzi o kwestię tutaj bezpieczeństwa cywilnego.
Stawiacie na kształcenie praktyczne. Na czym ono polega? Zajęcia w szpitalach, w przychodniach.
Publiczne uczelnie zawodowe są to takie uczelnie, które powstały, w ogóle idea powstania tych uczelni była taka, aby one odpowiadały na potrzeby rynku. My działamy lokalnie i działamy regionalnie na potrzeby właśnie Koszalina, regionu koszalińskiego, można powiedzieć Pomorza Środkowego. I idea uczelni publicznych jest ideą, aby stawiać przede wszystkim na praktykę, stawiać na bliską współpracę z interesariuszami zewnętrznymi, czyli z instytucjami, firmami. W naszym przypadku jest to wiele placówek, tak jak pani powiedziała, związanych z ochroną zdrowia, aby student mógł w czasie studiów zdobyć jak najwięcej umiejętności praktycznych. Ponieważ, no, jak dobrze wiemy, teraz nie teorią się zdobywa świat, ale umiejętnościami praktycznymi. Dlatego to jest tak ważne, aby właśnie w toku studiów ponad 60% naszych zajęć odbywa się w formule zajęć praktycznych albo w naszym Centrum Symulacji Medycznych, bo mamy doskonałą bazę, jeśli chodzi o kierunki medyczne, lub też z wykorzystaniem właśnie praktyki i pracy, nauki zawodu, tych umiejętności w różnych innych placówkach. Co więcej, naszymi wykładowcami są praktycy, czyli osoby, które pracują w tych zawodach i łączą pracę zawodową z pracą dydaktyka, co jest ogromnie ważne, ponieważ no, mogą się podzielić tą wiedzą nie tylko dotyczącą stricte umiejętności zawodowych, ale takiej po prostu codziennej specyfiki pracy.
Wszyscy studenci znajdą miejsce na praktyki, bo ciężko jest, prawda?
Można powiedzieć tak, robimy wszystko, co w naszej mocy, aby studenci mieli możliwość realizacji praktyk zawodowych i oczywiście mają możliwość realizacji tych praktyk zawodowych. Podpisaliśmy porozumienie z ponad 400 instytucjami. Mogę powiedzieć, że jeśli chodzi o region naszej współpracy, to już sięgamy 100 kilometrów od Koszalina. Natomiast też nasi studenci to nie są tylko studenci z Koszalina czy z najbliższych okolic, ale też i z Kołobrzegu, i z Białogardu, i ze Sławna, więc można powiedzieć, że mają też bardzo często miejsce praktyk, wybierają najbliżej swojego miejsca zamieszkania. Inaczej sytuacja wygląda oczywiście, jeśli chodzi o zajęcia praktyczne, bo to są normalne zajęcia, które muszą się odbywać z wykładowcą akademickim zgodnie z odpowiednim programem studiów i one się odbywają albo w Koszalinie, u nas w naszej placówce, albo w zaprzyjaźnionych instytucjach, z którymi na co dzień współpracujemy.
Jak rozmawiałyśmy wcześniej, mówiła Pani, że zauważa się taką tendencję wśród studentów o przemyślanych wyborach, czyli że ten pierwszy wybór studiów jest trafiony i że mało osób rezygnuje bądź zmienia kierunek.
Jest takie popularne słowo dropout, tak? Analizowane są powody rezygnacji studentów z podjęcia studiów. Nawet ministerstwo zaproponowało specjalny program, w którym miałby jakby pomóc studentom zrezygnować podjąć decyzję o powrocie na studia, jeżeli zaistniały jakieś powody, aby z tych studiów zrezygnować. W mojej ocenie największym powodem, jeśli chodzi o rezygnację ze studiów, są czasem problemy finansowe, ponieważ oczywiście jesteśmy uczelnią publiczną, państwową. Niemniej jednak zawsze student musi ponieść jakieś koszty związane właśnie z utrzymaniem. Chociaż zapewniamy akademik i ten akademik jest akademikiem, który nie jest drogim miejscem do zamieszkania, niemniej jednak oczywiście zawsze są jakieś koszty związane z pobytem. Niemniej jednak nie mamy takiej sytuacji, ponieważ to analizowaliśmy to zjawisko, nie mamy takiej sytuacji, że student rezygnuje albo jest duża liczba studentów, którzy rezygnują ze studiów w związku właśnie z nieprzemyślanym decyzją, jeśli chodzi o kierunek studiów. Czasem jest wręcz odwrotnie. Nasi studenci rozpoczynają studia na jednym kierunku i na przykład na pierwszym czy na drugim roku uzupełniają swoje kwalifikacje o na przykład dodatkowy kierunek studiów. Czasem jest to na przykład kosmetologia, pielęgniarstwo, wychowanie fizyczne, fizjoterapia, na przykład dietetyka, pielęgniarstwo, więc widzą w tych zawodach swoją przyszłość zawodową i dlatego też chcą się rozwijać w odpowiednim tutaj obszarze wiedzy.
Ale nie samą nauką student żyje. Już w poniedziałek startują juwenalia. Jak będą świętować studenci Państwowej Akademii Nauk Stosowanych?
26 w Dzień Matki Uroczyste rozpoczęcie juwenaliów, takie symboliczne możemy powiedzieć, na placu przed Ratuszem Miejskim. Właśnie z inicjatywy pana prezydenta Tomasza Sobieraja. Te rozpoczęcie, ta bitwa o klucz będzie bitwą wszystkich uczelni, ponieważ Koszalin i region koszaliński ma to szczęście, że ma 4 uczelnie o różnej specyfice i właśnie ta bitwa odbędzie się, taka symboliczna możemy powiedzieć, tak? Odbędzie się
Czyli jeszcze Politechnika, łączycie się z Politechniką Koszalińską, z Wyższym Seminarium Duchownym i Straż Graniczną.
Politechnika, Straż Graniczna, tak, i wyższe i Straż Graniczna. My rozpoczynamy przemarszem właśnie ze Strażą Graniczną. Zaczynamy u nas na placu, będziemy się kierować w stronę Straży Granicznej.
A, po sąsiedzku.
Tak, tak, bo mamy po drodze, <laughs> więc razem przejdziemy i spotkamy się na placu. Śmieję się, że mamy studentów Bezpieczeństwa Narodowego i Straży Granicznej, którzy na pewno mieli zajęcia z topografii, więc <laughs> trafimy na plac, tak? Tam nas czeka oczywiście odpowiednia dawka pozytywnej energii i zabawy. Myślę, że to też może być bardzo ciekawe, bo nie słyszałam jeszcze o takiej sytuacji, żeby 4 prezydentów i 4 rektorów wspólne zmagania toczyło właśnie o ten klucz. No od miesiąca ćwiczę formę, <laughs> bo nie wiem, czego możemy się spodziewać. Konkursy wymyślali studenci, żeby nam ułatwić. <laughs> Nic nie chcieli podpowiedzieć, więc myślę, że będzie fajna zabawa. Potem trochę muzyki, coś dla ciała, coś dla ducha, więc bardzo mnie to cieszy, że wszyscy razem będziemy mogli się spotkać właśnie na placu przed ratuszem.
Razem zaczynacie, ale później osobno bawicie się?
Myślę, że trochę wspólnie, trochę osobno. Warto właśnie sama ta idea juwenaliów, jeżeli Państwo, jak Państwo wiecie, to sięga tak naprawdę XV wieku, więc czasy się zmieniają, zmieniają się ludzie, zmieniają się też oczekiwania studentów. I myślę, że wszystkie formy, które mogą w jakiś sposób uatrakcyjnić studiowanie, nie mogą się skupiać tylko i wyłącznie na jednym tygodniu studenckim. Ja jeszcze na początku roku akademickiego ustaliłam z moimi studentami i z samorządem, że bawimy się przy każdej możliwej okazji. Nie czekamy tylko na jeden tydzień, ponieważ tak jak rozmawialiśmy o specyfice naszych studiów, często jest tak, że zajęcia są prowadzone w blokach, gdzieś tam w innych instytucjach i nie ma możliwości na przykład przesunięcia terminu, tak? Ponieważ korzystamy z dobrodziejstwa, że w ogóle możemy prowadzić zajęcia w innej instytucji, więc dlatego musimy się dostosować do pewnych zasad, które które panują. Natomiast cieszy mnie to, że ta inicjatywa i w ogóle taka chęć wspólnego działania i ten duch juwenaliów u nas trwa przez cały rok akademicki. Dopiero co, nie wiem, chyba nie ma tygodnia, żeby coś fajnego się nie działo.
No bo oprócz tego, że studenci lubią się bawić, to lubią też pomagać, bo niedawno odbył się w uczelni mecz charytatywny na rzecz pani Eli Walczak.
Tak. Tak, mieliśmy właśnie, jak już tak rozmawiałam, mieliśmy właśnie Jajo Cup, bardzo fajna impreza, gdzie studenci grali w futsal, tak? To jest ta piłka nożna halowa, gdzie były drużyny damsko-męskie i było dużo śmiechu i zabawy. Mieliśmy właśnie imprezę związaną z Dniem Świętego Patryka, gdzie się zazieleniło i to też przecież nie tak dawno. Pani wspomniała o tym meczu charytatywnym. Nie chodziło o to, żeby wygrać, tylko chodziło o to, żeby pomagać. To wspólnie też z uczniami z drugiego liceum. To była wspólna inicjatywa, bo pracownik, dla którego to wszystko zostało zorganizowane, jest naszym wspólnym pracownikiem. Dlaczego wieloletni pracownik, wieloletni psycholog, który pomagał nie tylko młodzieży, ale też właśnie też i osobom dorosłym. W niedzielę jest festyn na Przylesiu, w którym też będą nasi studenci, też będą się bawić razem z mieszkańcami. Więc moja idea jest taka, żeby juwenalia trwały nie tylko tydzień, ale żeby trwały cały rok i żeby wykorzystywać każdą okazję do integracji, do wspólnej zabawy z tymi, którzy akurat mogą i chcą się bawić. Natomiast my też planujemy oczywiście różne imprezy piknikowe. Trochę się martwimy pogodą, bo takie prognozy są różne, ale ustaliliśmy, że żadnego ciśnienia, żadnej presji. Jak się okaże, że będzie padał deszcz, to przeniesiemy to na przyszły tydzień.
A więc tak jak Państwo słyszą, w Państwowej Akademii Nauk Stosowanych i nauka, i zabawa, można to wszystko połączyć. Moim i Państwa gościem była pani Monika Pawłowska, rektorka Państwowej Akademii Nauk Stosowanych. Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję Pani, dziękuję Państwu.